Dobry, witam serdecznie w serwisie motoryzacyjnym. W dzisiejszym dniu również mamy do wykonania serwis w ładnym pojeździe, jakim jest Seat Leon 1.9 TDI. Tutaj delikatnie jakaś tam moc jest podniesiona. Części klienta, części mamy od klienta dostarczone i tutaj mamy do wykonania demontaż całej półosi lewej, demontaż całej półosi prawej i wymiana przegubów zewnętrznych oraz przegubów wewnętrznych. Bo już chrupią, jak ja mogę tak to określić. Chrupią, także nie pozostaje nam nic innego jak zacząć ładny, ładny dzień z tymże pojazdem. Tak, taka oponka siedzi na tym ładnym pojeździe. Zaczynamy piękny dzień z serwisem. Pozdrawiam serdecznie. Tutaj już wszystkie nakrętki, śruby mam już poodkręcane. Przegub odkręcony. Tutaj te trzy śrubki trzymające odkręcone. <clears throat> Klucz 13 mm. Klucz 30 mm. Tutaj łącznik stabilizatora też odkręcony, żeby to ładnie mi wszystko wyszło. Tu wszystkie śruby. A, to nie widzicie. Tu wszystkie śruby poodkręcane. I tu jest M10 klucz. Także to odkręcone. Cały przegub już wewnętrzny jest luźny. Z tej strony również jest luźny. Tutaj łącznik stabilizatora odkręcony troszeczkę dalej, żebyście widzieli. Tutaj również. Łosie całe już mam zdemontowane z pojazdu. <clears throat> Żeby tutaj wybić takim wybijaczkiem, troszeczkę młoteczkiem. Ten stoi, nawet się nie ugina ani w jedną, ani w drugą. O teraz. Ale tak jakby w ogóle był pusty, w środku nie miałby smaru sobie, to zresztą też widać. Ten z tej strony jakiś czas temu był zmieniany. To widać nawet, że ładnie jeszcze pracuje, ale klient dał wszystkie cztery przeguby, także wszystkie cztery zmieniamy. No ten stoi. Dobra. Przegub cały z półosią, to jest lewa półoś. Już jest na imadle. Przystępuję do demontażu, montażu jednego przegubu całego i później drugiego przegubu. Przegub już jest ściągnięty, zbity, wyczyszczona powierzchnia ze starego smaru. I teraz tutaj jak jest przegub wewnętrzny od strony przekładni manualnej, to tu musimy ten talerzyk ściągnąć, zbić i tu jest pierścień Zegera. Najpierw musimy to wyczyścić z tego starego smaru. Pierścionek Specjalnymi szczypcami ściągnąć, odpiąć i powinno nam cały przegub ładnie zejść. Aktualizacja usługi, zadania do wykonania. Nowa osłona osadzona. Do zagięcia tej opaski mamy takie specjalne szczypce. Jeżeli Wam się komuś przyda, proszę bardzo, to jest ten numer tego urządzenia. Są też tańsze zamienniki i teraz co mogę powiedzieć, że na tym ja pracuję chyba z 8 rok. Także to się sprawdza, naprawdę to się sprawdza. Troszeczkę więcej można wydać, ale naprawdę posłuży lata. Smar wciśnięty do środka. Sprawdzamy, wychodzi. Zakładamy osłonę. Ściskamy nową opaską i przechodzimy na stronę przegubu wewnętrznego. Przegub wewnętrzny zbity. Nie było lekko, bo to auto już ma 300 tysięcy, a to jest oryginalny przegub. Także zbiłem całkowicie go. I teraz tutaj tą całą powierzchnię czyścimy. Czyścimy, otłuszczamy, żeby to było czyściutkie. Nowy smar na to, nowy przegub, nowe osłony, nowe spinki. Mówię, fajne, fajne zadanie do wykonania, ale aczkolwiek, co mogę powiedzieć, trochę brudzące, tak? Spinka stara, spinka na bok. Zobaczymy, czy w nowym zestawie jest wszystko nowe. Powinno być. Już fajnie czysto, coraz czyściej. O właśnie tak. Mówię, taka trochę brudna tutaj praca, brudne zadanie do wykonania, bo to jest smar grafitowy, tak? W porządku. Działamy dalej. Też mamy przygotowany tylny talerzyk, cały przegub, opaskę i gumę łączącą wszystko. Także montujemy. I tutaj już drugi przegub wewnętrzny mamy już osadzony. Spinka zegier jest założona. Tutaj jest opaska ściśnięta. Nie jest to dosyć czysta praca, co zresztą widać po załączonym filmie. Jest to smar grafitowy, specjalne rękawiczki trzeba ubierać. Dobre te rękawiczki są, bo naprawdę są wytrzymałe. Zakładamy tylni talerzyk i można montować do auta.
Drugą półoś nie będę Wam nagrywał, bo to jest analogicznie co do pierwszej półosi. Jedynie co to mogę po prostu, jak ściągnę, pokażę Wam, o ile zdążę, jak wygląda ten uszkodzony przegub całkowicie. I teraz mamy tą prawą półoś całkowicie zainstalowaną na imadło. I teraz patrzcie, tu się dostała woda, mimo że dosyć ten przegub i osłona była szczelna, no ale auto ma 300 tysięcy prawie przejechane. No i przegub uszkodził się, tak? Słychać. Jeszcze chwila, moment i by wszystko to tak wyrobiło. Widać, jakie są fasolki powyrabiane. Sama rdza. Sama rdza, także ściągamy to i zakładamy nowe. Dosyć czasochłonne z tego względu, że to co chwilę człowiek musi czyścić ręce z tego smaru, bo jak zakładacie opaskę, no to po prostu ta opaska wam się ślizga na tym smarze, tak?